Witajcie najmilsi, jestem w sytuacji towarzyskiej, więc dziś nie będzie f1 vloga, ale szybciutko o treningach i najważniejsza sytuacja między Strollem a Verstappenem. Co do treningów były, jeździli, było ślisko, obracali się, nie obracali, były różnego rodzaju przygody. Najszybszy był znowu Mercedes w zasadzie i najszybszy będzie do końca weekendu. Red Bull prawdopodobnie będzie drugi, chociaż czas Maxa uzyskany na oponach pośrednich, Mercedesa na miękkich. Dużo niewiadomych, naprawdę dużo tasowania, natomiast przypuszczam Mercedes, Red Bull, dwaj podejrzani do walki na czele, być może Red Bull bliżej niż zazwyczaj Mercedesa, no i z tyłu oczywiście mix Renault, McLarena, Racing Point, Ferrari się tam wtrąca, bo mają dobre czasy i być może Alfa Tauri. Bardzo ciekawy się szykuje wyścig. Natomiast jeśli chodzi o sytuację Stroll i Max. Większość z Was twierdzi, że to jest wina Maxa. Taki najbardziej rozsądna ocena to jest, że 50-50. I ja bym ją przyjął generalnie, bo faktycznie, ale znacie mnie, ja muszę tutaj coś dodać doliw do ognia. Ja uważam, że ostatecznie, jeżeli ktoś ponosi winę, to jest to Lance Stroll. Większą, bo nie całkowitą. Powiem Wam dlaczego. Prawda jest oczywiście taka, że no Max najpierw puścił Lance'a, który był na szybszym okrążeniu i to jest ważny czynnik w tej całej historii. No i potem jak jedzie dalej, rozpoczyna swoje okrążenie i zaczyna go wyprzedzać, no to liczy na to, że Lance mu odda tę przysługę. Natomiast Lance jedzie dwa szybkie kółka i nie chce tego zrobić, no i tam Max ciśnie i jest trochę na niego wkurzony. I to jest jakby jakiś przyczynek do tej kolizji, plus oczywiście duża moc silnika Mercedesa w Racing Point, która sprawiła, że kiedy Max się wystawił, to potem ciągnął. No dobra, jadą i sytuacja patowa. Ego kontra ego. Jeden nie chce odpuścić, drugi nie chce odpuścić. Jadą, jadą, jadą. Max jest w tym arogancki, no bo to on wyprzedza kierowcę w treningu, kiedy no teoretycznie nie ma takiej potrzeby, natomiast no, już jest w tym miejscu i dochodzimy do momentu, kiedy jadą tak cały czas, czy tak, od waszej strony? <laughs> I dochodzi do momentu, w którym trzeba hamować do zakrętu. I w tym momencie jest tylko jeden kierowca, który może zapobiec kolizji. Dlaczego? Dlatego, że Max jest po wewnętrznej od waszej strony, łamie się w prawo i on nie może bardziej zahamować, on nie może bardziej skręcić. On może tylko i wyłącznie pojechać tym torem jazdy. Więc to, co się wydarzy, dyktuje jadąc od zewnętrznej Stroll. A Stroll co robi? Robi tak. Więc jedynym kierowcą, który mógł uniknąć tej kolizji, mimo że wina początkowa jest 50-50, a być może to Max jedzie bardziej arogancko, to jest Lance Stroll. Dlatego moim zdaniem w tym przypadku 70% winy na 30% Maxa, 70% winy ponosi Lance Stroll. I tyle, co mam do powiedzenia. Miłego wieczoru i do zobaczenia jutro.